Zadanie. Rozwiąż nierówność kwadratową. Najlepiej taką nierówność najpierw podzielić na 3. Zauważamy, że dwie liczby dzielą się na 3, tutaj 3 na 3, a tutaj suma cyfr 7 plus 5 to 12 i 12 dzieli się na 3, czyli zgodnie z cechą podzielności na 3, 75 dzieli się na 3. Czyli 3 na 3 to jest x kwadrat, a 75 na 3 to jest minus 25. I oczywiście znaki 0 przepisujemy. Następnie wyznaczamy współczynniki trójmianu kwadratowego ABC. Zauważ, przy x kwadracie stoi jedynka. Wyrazu z samym x nie mamy, czyli b równa się 0, a wyraz wolny, czyli wyraz bez x'ów, czyli sama liczba, to jest minus 25. Teraz obliczmy deltę. B do kwadratu, czyli 0 do kwadratu. Minus 4 przepisujemy, a to jest 1, a c to jest minus 25. 0 do kwadratu to po prostu nic, czyli 0, a minus razy minus daje nam plus, 4 razy 25, 100. Wiemy, że jeżeli delta jest dodatnia, to mamy dwa pierwiastki rzeczywiste takiego trójmianu kwadratowego. A więc obliczymy za chwilę x1 i x2. Ale najpierw wyznaczymy sobie pierwiastek z delty, czyli pierwiastek ze 100 to jest 10. Pierwszy pierwiastek x1, wzór na pewno znasz i wstawiamy 2 razy a. A to jest 1, czyli 2 razy 1. Następnie minus b. Zobaczmy, naszą literką b to jest 0, czyli mamy minus 0, czyli 0 i plus pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty został obliczony, czyli tutaj masz plus 10. W liczniku oczywiście po dodaniu masz dziesiątkę, tutaj w mianowniku po wymnożeniu dwójkę, 10 na 2, 5. Obliczmy teraz drugi pierwiastek. Tutaj masz wzór i znowu zacznijmy od mianownika. 2 razy a, 2 razy a, a jest równe 1. Czyli tutaj wstawiliśmy jedynkę. Minus b, b jest 0, no to minus 0 to nadal jest 0. I minus pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty to jest minus 10. W liczniku będzie minus 10 przez 2, po podzieleniu minus 5. Mając takie dwa pierwiastki rzeczywiste, możemy napisać następującą postać iloczynową. Mając w zasadzie takie dwa pierwiastki, już można przystąpić do rysowania. Ale chciałbym jeszcze pokazać, jak rozwiązać taką nierówność drugim sposobem, czyli zapiszmy jeszcze raz nasz przykład. Podzielmy go na 3, tak jak wcześniej. Otrzymujemy to samo równanie, co po lewej stronie. Rozpisując wzór skróconego mnożenia, możemy od razu otrzymać postać iloczynową takiego oto wyrażenia. Jaka liczba nam zeruje ten nawias? Piątka. 5 minus 5 to jest 0, czyli piątka zeruje nam trójmian kwadratowy. A tutaj jaka liczba zeruje nam ten oto nawias? Minus piątka. Minus 5 plus 5 to 0.
Czyli zauważ, nieważne jakim sposobem rozwiązujesz, czy tym sposobem z deltą, czy tym sposobem z wykorzystaniem wzoru skróconego mnożenia, tak czy inaczej otrzymujesz dwa pierwiastki rzeczywiste. 5, zauważ tu i tu 5 i tu i tu minus 5. W kolejnym kroku narysujemy układ współrzędnych. Zaznaczamy piątkę, minus piątkę. Są to liczby zerujące nam trójmian kwadratowy. I zauważ, liczba przy x kwadrat jest dodatnia, czyli rysujemy parabolę, która jest skierowana ramionami do góry. Nieważne, gdzie narysujemy wierzchołek, wyżej czy niżej, ważne jest, aby ramiona były skierowane do góry i przechodziły przez dwa obliczone nasze pierwiastki. Na niebiesko zaznaczyłem, dla jakich argumentów wartości funkcji są dodatnie. Mówiąc inaczej, dla jakich xów y są dodatnie. Zauważ, tutaj jest y dodatni, tu jest dodatni, tu jest y dodatni, tu i tu. Z prawej strony również, tu jest y dodatni, tu jest y dodatni, tu jest y dodatni. Na dole zaznaczyłem, dla jakich argumentów wartości funkcji są ujemne. Czyli zauważ, tutaj mamy y ujemnego, tutaj mamy y ujemnego i wszędzie tutaj mamy, jak widzisz, y ujemne. A my szukamy wartości funkcji dodatnich czy ujemnych. Szukamy wartości funkcji mniejszych od zera. Czyli w naszym przypadku rozwiązaniem jest czerwona część między minus piątką a piątką. Zastanówmy się, dlaczego nawiasy tutaj są okrągłe. Nawiasy są okrągłe, ponieważ x równa się minus 5 nie jest ujemny. Tutaj wartość funkcji jest równa 0. Tutaj wartość funkcji też jest równa 0, czyli te dwa punkty nie są rozwiązaniem, dlatego napisaliśmy nawiasy okrągłe. Pragnę podkreślić jeszcze raz. W zadaniu szukaliśmy y ujemnych, czyli patrzysz na oś pionową i w jakiej części nasza funkcja jest ujemna. Leży pod osią. Zauważamy, że od minus piątki do piątki nasza funkcja leży pod osią xów, czyli w części y ujemnej, a więc ta oto część jest rozwiązaniem naszego zadania.